Nie.
Włączę, bo nie wiem kiedy ten. I tak baterii tam wszystkiego jest.
Co nie wiesz kiedy cel.
Potem zapomnę włączyć. Nie chcę dłużej tak żyć. Chce mi się pić. Jestem głodny. I w ogóle źle mi jest. Zasłońć tu lampę. O tak.
Co jak może podjadę, już nie będzie tak widać.
O, ale sobie trzyma rękę, bo cię oślepi, pizda. <laughs> Tak. Szyba to nie może być otwarta.
Wyczaił, o co chodzi.
O, dobrze jest.
Nie, to ja już widziałem, że popatrzył na mnie i ten i...
Kurde, przeczekali, widzisz. Ty znowu tam się wpierdzielił gdzieś stoi, to... A, na lewarku. Czy na wstecznym, co on tam zrobił? Utknął gdzieś tam.
Nie, chyba co, na coś najechał.
Ten to przyboje ma już dzisiaj w rowie leżał.
Coś wjechał chyba. Nie, no zakopał się. Coś gdzieś, gdzieś na coś najechał albo coś takiego, nie wiem. Bo tam opon w chuj leży i różnych innych rzeczy, może na coś najechał po prostu.
No właśnie, może walnął coś.
I wezmą żabę podniosę, kurde. Czy coś tam, nie wiem. Albo straż wyszarpnie potem podjedzie najwyżej. Gasimy te gadżety.
Tak. Na razie postojówki masz, co?
Co?
Masz postojówki na razie.
No.
Żeby nie oślepiać go. O, shit.
Aktywny dyfer chodzi włączony?
No, a jak?
Tak?
Nie, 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 tylko na razie, żeby nie oślepiać jeszcze ten, światło nie włączam.
Mm, tu, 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 tu. piętnaście sekund, ale to nie puści nas, co?
Nie.
Teraz dłuższy przejazd wychodzi niestety. I stąd to opóźnienia. Dobra, pięć cztery trzy, jedź po nią, chuj tam. <laughs> Pamiętaj o tej oponie, Malina, widzisz, ona jest? Ona stoi tam dalej. Musisz brać ją dosyć szeroko.
Dobra.
Bo między tymi dwoma oponami jest dużo miejsca. Tylko żebyś to dobrze, to przeatakował.
Tak, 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 tylko że ten.
To musisz przeatakować dobrze.
Dobra, skup się na, na reszcie.
Ja resztę ogarnę.
Pamiętaj o tych dziurach.
Pamiętam. Padniemy w nie. trzydzieści sekund. Jedyne dziury, które cię, które cię interesują, to tak, na wjeździe, żeby przehamować, żeby się zmieścić w płytach i na końcu trzymać się blisko, jak zawracasz na łuku. A tu na wyjściu to masz po prostu ciasno trzymać się lewej strony i tak jak zawsze lecieć i będzie dobrze.
piętnaście.
piętnaście. Jeden wpiąłeś? Światło zapal. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszedł! Można rękę przepiąć. O, i tak się trzyma, tak się trzyma, tak się trzyma. Dobrze, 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 idealnie. Idealnie, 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 idealnie. Dobra, ogień, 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 ogień. Tutaj szeroko i zacieśniaj, zacieśniaj, jak zawsze, zacieśniaj, dobrze. Lewo. Tutaj tak samo, do lewej strony i tnij przy oponie prawo. I teraz tnij do lewo. Hamuj tutaj, bo dziury, pamiętaj. Do lewej, do lewej, do lewej. O, zmieścimy się idealnie, dobra. Pamiętaj tak samo tu dziury, czyli lewa strona się trzymasz, lewa strona. Tutaj pamiętaj lewo ciasno. Lewo ciasno, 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 blisko.
Opóźniamy hamowanie przy następnym.
Tak, tak, dobra. Tutaj pamiętaj, od lewej atakujesz w prawo i bardzo ciasno będzie. Do lewej i w prawo ciasno. Tnij, tnij. Tutaj tak samo teraz tniesz do lewej. Dobrze. Czekaj do lewej, tnij prawo. Tnij lewo. Hamuj, żeby zmieścić się w płytach. W płytach, w płytach, w płytach. Idealnie. Tutaj pamiętaj, z prawej na lewo atakujesz. Dobrze. Opóźniamy hamowanie, pamiętaj. Hamuj. Zdjęcie robię.
Tylko pamiętaj, że od lewej w prawo ciasno. Dobrze. Szeroko i zacieśniasz w lewo. Teraz do lewej będziesz, będziesz nie, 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 szeroko, szeroko. I teraz nie. Myślę, że jakoś było. No, tak.
W miarę.
Dziury jakoś ominąłeś w miarę.
Ale kurwa dobrze wyskoczyli, kurwa, poszli.
Dobrze, dobrze, wys dobrze wyskoczył.
Poszli, kurwa, mocno.
Poszli, ale warto. Zaraz oficjalny wynik. Nie rozpinaj kasku jeszcze.
Co?
Nie rozpinaj.
Wiem.
O! Ładnie pachnie. Ale to chyba nie od nas.
Jak bardzo? Słabo jeszcze, no. Słyszę, ale słabo.
Chcieliśmy mieć dwa! No ale dobre i to, ale tak mówiłem, dwa zero trzy, zero cztery będzie, piona. Dobrze było. Ale myślę, że ładnie to ogarnąłeś, to po prostu się nie dało szybciej, wiesz?
Dało się.